Drodzy rodzice, kochani kandydaci, szanowni Państwo, przed Państwem i Waszymi dziećmi bardzo trudna decyzja, decyzja wyboru dalszego kształcenia Waszych dzieci na poziomie szkoły średniej. Zapewne Państwo znacie ofertę naszego Zespołu Szkół Ekonomicznych. Jeżeli nie, to zachęcam Państwa do zapoznania się. Również mamy na stronie w zakładce Rekrutacja informację dotyczącą warunków przyjęcia do szkoły oraz harmonogramu rekrutacji. Liceum Sztuk Plastycznych, które znajduje się również w naszym Zespole Szkół Ekonomicznych, powiedziałabym, że rządzi się własnymi zasadami. Rzeczywiście, nabór do tej szkoły odbywa się w sposób tradycyjny. Podstawą są wyniki z egzaminu wstępnego potwierdzającego talent plastyczny, umiejętności, które są niezbędne w tego typu szkole artystycznej. Takie zasady przyjęcia do Liceum Sztuk Plastycznych również znajdują się na stronie, gdzie są podane terminy. Termin egzaminu jest drugiego lipca, warunki, jakie trzeba, co trzeba ze sobą mieć, wszystko jest podane na stronie. Poza tym z kandydatami w kontakcie są nauczyciele przedmiotów artystycznych w ramach konsultacji, które są prowadzone w sposób online. Technikum oferuje w tym roku cztery zawody: zawód technik ekonomista, technik, organiza- technik reklamy, logistyk, technik logistyk oraz nowy zawód od tego roku szkolnego, technik rachunkowości. Kształcenie na poziomie technikum ma ogromne tradycje, praktycznie sto lat. W tym roku mieliśmy obchodzić jubileusz i będziemy go obchodzić, ale na pewno w innym zakresie, skromniejszym niż planowaliśmy, a to wszystko ze względu na panującą pandemię. Liceum ogólnokształcące. Trzy klasy, trzy profile. Profil humanistyczny, dokładnie humanistyczno-filmowy, biologiczno-chemiczny oraz matematyczno-geograficzny. Zespół Szkół Ekonomicznych to jest kadra pedagogiczna przygotowana, wykwalifikowana, ogromnie zaangażowana w życie szkoły, w pomoc uczniom, w rozwijanie ich pasji, umiejętności, zainteresowań. Wielu nauczycieli prowadzi koła zainteresowań, prowadzi zajęcia dodatkowe, stara się uczniom pomóc, szczególnie uczniom klas pierwszych, w tym trudnym czasie funkcjonowania w nowej szkole. W Zespole Szkół Ekonomicznych jest również internat, dlatego też chcę Państwa zapewnić, że wszyscy kandydaci, potencjalni uczniowie, którzy mieszkają dalej od Mińska Mazowieckiego, mają problem z dojazdem, a nawet może mieszkają bliżej, ale z innych powodów, mają możliwość zamieszkania w internacie. Szczegóły, jak internat funkcjonuje, znajdują się na naszej stronie. Natomiast wniosek o przyjęcie do internatu jest na stronie internetowej albo będzie możliwy do pobrania w szkole w terminie późniejszym.
I skoro jest internat, więc nasza szkoła wyróżnia się również tym, że mamy własną stołówkę. Dlatego też chcę podkreślić, że to jest bardzo ważne, ponieważ obiady, które proponujemy młodzieży, nie dość, że są tanie, to są również bardzo smaczne, a ponieważ młodzież w szkole jest dość długo, ponieważ na poziomie technikum bądź liceum sztuk plastycznych zajęć jest zdecydowanie więcej, bo poza blokiem ogólnokształcącym są przedmioty zawodowe, przedmioty artystyczne, wydłuża to dzień pracy, dlatego proponuję wszystkim również zjedzenie obiadu. Nasza szkoła angażuje się w wiele różnych działań. Pomagamy nie tylko ludziom, również zwierzętom, stąd w szkole działa wolontariat lub inne akcje pomocowe, jak też szkolne koło Caritasu. I dla nas jest to bardzo ważne, że uwrażliwiamy młodzież na potrzeby innych osób, ale również na potrzeby otaczającego nas świata, świata zwierząt. Również staramy się rozwijać zainteresowania uczniów, zachęcając ich do udziału różnego, w różnego rodzaju konkursach, olimpiadach, czy to przedmiotowych, czy innego rodzaju, na przykład Zwolnieni z teorii, olimpiada praktyczna, w tym roku ogromny sukces. dwudziestu siedmiu uczniów zostało finalistami tej olimpiady, jak również rozwijanie pasji sportowych. Pasji sportowych na żywo w ramach różnego rodzaju zajęć sportowych, jak również udziału w zawodach, ale również udział w konkursach, zawodach organizowanych online, yy, udział w grze FIFA po prostu. Od kilku lat są organizowane zawody, które cieszą się również nie mniejszym zainteresowaniem. Szeroką ofertę mamy możliwości rozwoju uczniów. Są zajęcia z edukacji filmowej, zajęcia z y, podstaw ratownictwa, rozwijanie pasji geograficznych czy też teatralnych. Dlatego bardzo proszę Państwa, rodziców, jak również uczniów jeszcze szkoły podstawowej, a niebawem już absolwentów, o dokładne zapoznanie się z naszą stroną internetową. Wszystko, co się dzieje w szkole, jest na naszej stronie, jak również na szkolnym Facebooku. W razie pytań bądź jakichś wątpliwości proszę o wykonanie telefonu, jak również o napisanie maila na adres szkoły. Na pewno wszystko, co Państwo o co będziecie pytać, zostanie przekazane mnie bądź wicedyrektorom. Na każde pytanie postaramy się Państwu odpowiedzieć. Kochani uczniowie, uczniowie klas ósmych, życzę Wam powodzenia na egzaminach, które niebawem Was czekają. Nie denerwujcie się, wszystko będzie dobrze. Dacie radę i życzę Wam owocnych wyborów, wyborów szkoły średniej.
Drodzy rodzice, szanowni Państwo, wspierajcie swoje dzieci, starajcie się im pomóc, ponieważ im ta pomoc w tej chwili jest bardzo, bardzo potrzebna. Oni są i tak już troszkę zdenerwowani tą sytuacją, czują to olbrzymie brzemię tych egzaminów. Trzeba ich wspierać, utwierdzać w tym, że na pewno będzie dobrze, na pewno znajdą swoje miejsce w wymarzonej szkole średniej. Zapraszamy.